Nawiązałem kontakt z podziemną Solidarnością Regionu Rzeszowskiego przez Barbarę Marczuk i Konkela Józka. No, zgłaszali, że mają problem z drukowaniem ulotek. No, ja coś na ten temat wiedziałem we filtrach, jak to się to robi, poprzez sitodruk. No i zobowiązałem się im dostarczyć materiały do tego sitodruku, czyli emulsję, siatkę. No, emulsja, taka siatka światłoczuła i emulsja. No i farbę drukarską, także potem oni to już drukowali i z tymi materiałami, a głównie to drukował Laskosz Janek. Ktoś go tam gdzieś doniósł w 82., gdzieś chyba pod koniec, tak, pod koniec 82. Zrobili rewizję, była w telewizji nawet ta puszka z tym <laughs> emulsją do sitodruku. No, sobie myślę, to teraz to już wpadną i do mnie. <laughs> Ale na szczęście Laskosz nie wydał nikogo. Jemu dali warunek, albo opuści kraj, albo go zamkną. No i wybrał emigrację. A ja z Flisakiem to jeszcze w stanie wojennym miałem kontakt poprzez Wiktora. I on, Flisak był akurat na studiach i on znowu tam wydawali takie broszurki studenckie i my się tam spotykali to już tak konspiracyjnie w Krakowie. Ja tam jeździłem, bo tam na Małym Rynku my tam mieli spotkania.